Dzisiaj w Kościele wysłuchaliśmy piątego rozdziału Ewangelii według świętego Marka. Jest to dosyć obszerny fragment o uzdrowieniu opętanego. Co w tej Ewangelii jest ciekawe, myślę, co może być takim przesłaniem dla nas. Ja to tak odczytuję dla siebie, bo często kiedy głoszę słowo, to przestrzegam przed tym ludzi, ale też samego siebie, bo kiedy Jezus przyszedł i tego człowieka uzdrowił, wypędził z niego demony w świnie i te świnie gdzieś tam potonęły, to pasterze polecieli do miasta i powiedzieli, że, że coś takiego miało miejsce. I wyszli ludzie i mówią: odejdź, nie wchodź do naszego miasta. Nie? Czasami w naszym życiu może pojawiać się taki lęk, że kiedy na serio otworzymy swoje życie na Chrystusa, to że coś stracimy. Tak jakby Bóg był naszym przeciwnikiem, tak jakby Bóg chciał nam zabrać coś, co jest dla nas dobre, coś, co, co daje nam radość. A jedyne, co Chrystus chce nam zabrać, to nasz grzech, uwolnić nas z naszych zniewoleń, ograniczeń, uwolnić od jakiejś formy demona. Może nie wprost z jakiegoś opętania, broń Boże, bo, ale właśnie myślę, że każdy rozumie tą Ewangelię i, i każdy rozumie to, co chcę powiedzieć. Jezus, wchodząc w nasze życie, na pewno niczego nie burzy, a buduje. Jezus, wchodząc w nasze życie, chce nam przynieść uzdrowienie, chce nam przynieść wolność, tak jak dał wolność temu człowiekowi opętanemu. I, i on już nie rzucał się, nie biegał, nie latał, nie cierpiał, ale siedział spokojnie u stóp Chrystusa i, i wie, kto go uzdrowił. I myślę, że tak jest w naszym życiu, żebyśmy nie bali się zaryzykować takiej, tak, takiej pełnej decyzji o pójściu za Chrystusem. Nie? Bo nieraz ta nasza wiara jest taka do pewnego momentu. Nie? Nasza wiara jest trochę taka, taka nie w pełni ufna. Panie Boże, kocham Cię, chodzę do kościoła, ale, ale to, to, tamto chciałbym sobie zachować, ten grzech czy tamten. A Jezus zaprasza nas do odwagi, do odważnego pójścia za Nim i, i do tego, by On mógł wejść całkowicie w nasze życie i je zmienić.